No i dobra, jednak mam miejsce na dysku, a ja was witam ponownie w Zagrajmy w Heroes 6, frakcja Świątynia. I ostatnia misja, zobaczymy, jaka ta misja będzie trudna, czy też łatwa. Albo jak łatwa, albo jak trudna. Ale żeby się nie rozgadywać, po prostu kontynuujemy. I będziemy się rozkoszować tym, że nam się paseczek długo ładuje. O, ale przed tym wybieramy oczywiście tygodniowa produkcja stworzeń podstawowych jest zwiększona o 3, elitarna o 2. No i o. Aha, nie, to są te. Od ukończenia kampanii tutaj na przykład mamy od Inferna, tutaj znowu od przystani, od Nekropolii i od twierdzy, ale to mają właśnie tylko te rasy dostępne. Swoją drogą przypomina mi się bohater z trójki, jak widzę tego, tylko nie pamiętam, jak się nazywa. Ale był taki jeden w kampanii w trójce. A, dobra, nie będę się rozgadywał. A póki co będzie się chyba paseczek ładował. Tak? Dobrze mówię? Tak, będzie się ładował, więc zaraz się widzimy. Pewnie jakiś filmik będzie, miejmy taką nadzieję. I zaraz się widzimy. I zapomniałem nawet powiedzieć Ohio. Ale dobra. No, miało się ładować jakieś intro. O, widzę jakieś piekielne płomienie, a szatan. Dobra, już się powstrzymałem. Aż się prosi. Metal, metal. <laughs> A my tu kościelnicy, dawać na tacę, nie przepuścimy was do naszego kościoła.
Weźcie drewno z zapasów! Podeprzeć bramy! Co? Teraz?
Co?
Na płomień Elrata!
Nie ma pieniędzy na tacę?
Ale masz wyczucie czasu.
A tutaj muzułmanie lecą. O!
Irino, posterunek zbudowany, wojska gotowe. Wszędzie demony wylewają się z portali jak rzeki lawy.
Ech, nie mogę zostawić księstwa na pastwę demonów. Nie zamierzam urodzić dziecka w kraju pod okupacją armii Urgasza.
Niechaj rzeki i morza poprowadzą nas do zwycięstwa, daimyo. Przed nami długa droga.
Gerhard będzie musiał poczekać. Chodź, Kenta. Zajmijmy się najpierw sługami Sheogu.
Okej. No to jak tu to wygląda? Jakaś skrzyneczka, skrzynia ze skarbami. A czemu mi to pokazujecie? I tutaj kolejna skrzynia. Czyżby jakieś kuszenie mnie tutaj, żebym sobie przyszedł?
Karłow tutaj się broni, widzę. I jakie mamy zadania? Główne zadania, aktywne zadanie, pokonaj Gerharta, dostań się do Isegrim, warowni Gerharta, podbij Ashwick i zadanie dodatkowe, nie podbijaj miast Księstwa Wilka poza Isegrimem. To jest zadanie dodatkowe. A dlaczego mam tego nie podbijać? No dobra. I tak podbijamy. Zadania dodatkowe nie są obowiązkowe, tylko opcjonalne, a ja nie będę się tutaj katował. No, widzę, że już nie mogę zrobić, więc na razie sobie to walniemy, żeby złota było więcej. I gdzie ta armia naszykowana? Podobno jakieś legiony tutaj miały być gotowe, a tu nic nie ma. Dobra, zbieramy. Trzeba zbierać. I nie żałować sobie. Zostaw. Mogę sobie dorobić trochę do drogi łez. Oho, tutaj coś jest. Coś niesympatycznego. Tutaj są jakieś następne. No to atak następny. Bez strat. Wyśmienicie. Trzeba na razie wszystko zbierać, póki mamy szansę. A tu jest jeszcze gdzieś ten. A, tutaj jest ten. A czemu on jest statkiem? Czyżby on płynąć nie umiał? To jak on jest statkiem, to ja tu mogę poszperać. No i był statkiem, a teraz jest normalnie. No, co to ma znaczyć? Jakieś transformacje. Niech on se tam połazi, a my tutaj poatakujemy i powyczyszczamy tyle, na ile jest to możliwe. Tu jest niski. To niedobrze. Ale możemy zostawić. I za to nie mamy strat. Bo wszyscy się obawiają zaklęć Iriny. I bardzo dobrze. Ale tutaj już jest wojsko, które się tego nie obawia. Straty są... O, a dobra, minimalne. Okej, dobra, następni. Tu już są też jakieś człeczyny. Też atak. O, tu już trochę więcej, ale i tak potężne jednostki były. Więc mogę sobie to podarować. Tu jest jeszcze drewienko. Regeneracja i tutaj... A, to zaraz. A tutaj płyniemy sobie i zbieramy. Przy okazji będziemy mieć wgląd na to, co się dzieje. Jakieś surowce zawsze można skubnąć i rozbudować dzięki temu szybciej nasze zamczysko.
Pasowałoby jeszcze z kamulcami podbić gdzieś tutaj. Gdzieś się na pewno chowa. Ten terenik. Czy też budyneczek. Okej, dobra. Trochę się za bardzo zapuszczam. Ale co mi tam. Dobra, mana odnowiona. Kamulce zebrane, walka. Atak. Okej, bez strat. Doświadczenie, tu jakieś gobliny. Pewnie straty będą, o, minimalne, może być. I dobra, i lecimy tu. Tu nic nie ma. Ale trzeba wybudować za to. I budujemy następnych, tylko że muru nie mogę. Ale za to żabki wybudujemy. Oddajemy turę. I czmychamy dalej. Co tu jest? Tu są jakieś anioły. O, tutaj jest. Z kamulcami budynek. No to sobie zbieramy. I już nie narzekamy na brak surki. Oho, tu jest poważny. Tu jest niski, ale w sumie... A, nie, lepiej nie. Lepiej nie ryzykować. Tylko bezpiecznie zbierać to, co jest na razie możliwe. Dobra, na razie płyniemy sobie tak. Cały czas podążając za surowcami. Przy okazji będzie coś zbierał nasz Changbo. No, dobra, budujemy wszystko. Trzeba wszystko wybudować. A tak, trzeba jeszcze kapitol zrobić. Więc teraz trochę sobie poczekamy. O, tu jakieś surowce są. O, tu jakiś wrak. Ale jest bardzo wysoki, więc nie. Nic z tych rzeczy. O, idź, idź tam. Jakieś żywiołaki. Ciemności. Może być. No i teraz już pewnie będzie... A, dalej jest poważny, ale już nie ma co ryzykować. Lepiej iść i po prostu zebrać w spokoju to, co jest. Dobra. Kasy tu brak. Tutaj znowu 5000. Dobra, poczekamy sobie, bo jak tak będziemy zwlekać, to znowu będzie to samo, co w poprzedniej misji. Czyli narzekanie na brak pieniążków.
Swoją drogą, oj. Co jest grane? Coś mi przycięło. Nie wiem dlaczego. Co jest grane? Coś mi się... Komputerze, czyżbyś dostał czkawki? Co jest grane? Czemu mu tak... Czekajcie chwilę, coś szaleje. No nie wiem, może teraz będzie lepiej. Zobaczymy. Dziwne rzeczy się dzieją. Swoją drogą powinienem bardziej zbierać, jeśli tym gram Hangbo, to powinienem zbierać nim złoto, a nie doświadczenie. W końcu on nie będzie walczył, więc napierona mu doświadczenie. Czy jemu mógłbym coś przydzielać w ogóle? Nawet nie. Ale teraz dostał złoto, więc możemy wybudować Kapitol. No i czekamy już do tego końca tygodnia, żeby wojsko zrobić. I potem tu wyczyścimy to wszystko, o ile jest to możliwe. Widzę poważny, więc nie fajnie. Teraz będziemy poszerzać w inną stronę. Teraz będziemy tak bardziej iść. O, tu jest wir. Czyli jakieś dziwne miejsce. Tu już nic nie wybuduję. Kamulce wszędzie wymagają. Mógłbym co najwyżej żabki ulepszyć, ale nie chcę. Mogę za to targowisko. O, kasy znowu. Dobra, poczekamy. Poczekamy, wyszkolimy i zbierzemy to, co tutaj jest. Na razie idzie mi wyśmienicie. Ale zobaczymy, jak to będzie wkrótce. Czy się rozczaruje, czy też nie. Dobra. No to teraz prawie żaden, więc można cisnąć. Tu jakieś demony. Minimalne straty. Tutaj jakieś żywiołaki, jakieś potworaki. Też ich tutaj zniszczymy. O, a co to tak? O, rozegramy sobie z nudów tak. Wezmę sobie raz. A tu, a, klaskanie, w końcu walka. Dobra, dystansowców walnę tutaj. Właściwie to wszystkich tutaj walnę. Zaraz tak. Albo tak rozdzielę. Żeby nikogo nie kusiło na jakieś zaklęcie obszarowe, z tego co się nie mylę. Tylko teraz tak, mam magię wody, więc tu raczej posiłki.
Posiłki dla kogo? Dla niej może. Niewiele, ale zawsze to coś. Tu mógłbym? Nie. Sobie poczekamy. I teraz to, o, tu jakieś zaklęcie. Wybrany oddział oraz źródlana nimfa. Przekazują sobie wszystkie korzystne... Aha, to czytałem kiedyś. Tylko że ona nic nie zrobi. To jest ta świetlista. Pierwsze co, to trzeba te świetliki zabić. To jest niedobre. Bardzo niedobre. Ten nie sięgnie, to dobrze. Wow. Co to było? Dobra, i teraz tak. Czy zaklęcia wody? Odłamek lodu na przykład. 2. Zginie 7, 2, 4. O, super. A gdybym wziął tak mieczem? Proszę, zaklęcia mocniejsze. No to bierzemy odłam lodu. I sobie dzięki temu załatwimy spokój. Teraz mógłbym... Nie mógłbym. Nie mógłbym podleczyć, bo jest zmrożona. Więc mogę co najwyżej sobie strzelać. Więc sobie strzelę w niego. I nawet go zabiłem. Jednego. A teraz? A nie, bo ona jest nieulepszona. To cofam, cofam te słowa, że była zmrożona. Pomyliłem się. Dobra, pancerz sobie zwiększymy. I jeszcze raz ciach. Oj. To może się źle skończyć. Jeszcze się podleczył jeden. Raczej wskrzesił. Ale zginął jednocześnie. Oj. No i teraz co? Woda chyba nie za bardzo zrobi. Lodowy krąg. 3. Mieczem 1. A to... Zaraz, co to daje? Bo nie pisze żadnych obrażeń. A, to jest co turę, już sobie przypominam. Ściana lodu. Ha.
Nie, no dobra. Dajmy chyba ten krąg, bo najwięcej obrażeń zadaje. Lepiej wykorzystać cały czas manę, no nie? Ona tu tak sięgnie. Dobra. Żeby tylko jeszcze tego jednego nie stracić. Teraz już nikt nie może zginąć. Zresztą teraz był atak, więc nie ma kontry. Ale teraz będzie atak. I na szczęście nikt nie zginął. Okej, bez kontry. Mieczykiem. Załatwimy to sprawnie. No i... Czy ja wiem takie... No zaoszczędziłem chyba jedną jednostkę, ale... Czego się nie robi, żeby zabić trochę nudy. Atak. No a tu bez strat i nawet oceniał system, że jest dużo gorzej. Tu są jeszcze, więc ich załatwimy. I teraz tym wodniaczkiem idziemy szukać kolejnych skarbów. Tu są jeszcze jakieś skarby. Aj, dobra, idź już, idź. Bo ty jeszcze raz będziesz pewnie przechodził sobie tędy. Będziesz tak jeździł jak kombajn. Tylko mi tereny pokazywał. Wszędzie kamulce. Szukać kamulców trzeba. O, tu jest jeszcze drewienko. Nie zauważyłbym. Tu jest jakaś skrzyneczka. Dobrze, chociaż że złota zbieram. To nie będę narzekał na braki. Tu jest jakiś kolejny wrak. Może najpierw drewno zbiorę, bo później zapomnę. Zostaw. Może to ognisko ma... Nie ma tych kamulców, niestety. Atak. Okej, bez strat, wyśmienicie. Tu jeszcze tych możemy sobie czasnąć, demonów. I pasowałoby coś wybudować. Odsuń się z tymi skrótami pieprzonymi. No i proszę, no i dalej chcą więcej kamieni. No to sobie tego weźmiemy.
No i znowu nikogo nie wybuduję, zaraz, bo znowu kamulców brak. Ale może za to targowisko pasowałoby wybudować. Okej, bez strat, wyśmienicie. Zaraz, tylko teraz tak, może tędy pójdziemy. O! Złoto. Złoto! Dawać na tacę. Okej, dobra. Wyśmienicie, minimalne straty, jeszcze złoto jest. Oj. Już myślałem, że znowu coś będzie przycinać. I się chyba na to zanosi. Że znowu będzie takie jakieś dziwne ścinki mi tu robić. Kolejny wir. Tu jest jeszcze jakiś surowiec. No i znowu będziemy tak jechać, szukając surowców. Tu jeszcze nawet jakiś jest. Może zdążę coś wybudować? A jeszcze do końca mam to. Tylko czy to wybudować? No pasowałoby. Prędzej czy później będę musiał. Swoją drogą na razie się nie robi nic ciężkiego. Więc póki co jest dobrze, ale zobaczymy, jak to będzie. Dobra, płyniemy tu, żeby nam coś ujawniło. A, tutaj już jest koniec mapy. Aha, to będę wiedział. Przynajmniej sobie tak mapę wyrównam, żebym ją na równo. I atak. O, jakieś tam wojska, trochę większe były, ale i tak nie doznałem jakichś tam nie wiadomo jakich wielkich strat. Tu jest niski. Atak. O, jakiś tam bohater jest. Dość niski. Ale ważne, że już mam kryształy. Tu jakiś tam. I on na granicy stoi. Zobaczymy, czy nas będzie chciał zaatakować. Na razie sobie tak będziemy <clears throat> czmychać i zbierać wszystko. Jak coś, to będziemy się bawić w gonionego znowu. Dobra, i jeszcze coś wybudujemy. To sobie wybudujemy. Kirina nie wiem, czy wybuduję, ale mur trzeba zrobić.
A, czemu mnie to nie dziwi? Zwycięstwo! To też mnie nie dziwi. Ale trochę mam mało wojsk, więc pasowałoby wrócić. Zwłaszcza, że koniec tygodnia się już robi. A i surowców trochę zbieram. O, jeszcze jakiś budynek ze szkoleniem jednostek. Tu jakaś, widzę, granica jest. Dobra, akceptujemy. Znowu drewno. Co wy macie z tym drewnem? No, jakoś tak na razie pięknie czyszczę wszystko i oby tak było dalej. No i mam nawet surowców i teraz... Tu jest jakiś teren, ale tu jest też teren demonów. Więc zastanawiałoby mnie, gdzie teraz iść. Ale najpierw idziemy do zamku. Tylko co by tu zrobić właśnie z tymi demonami? Mało. Tu jeszcze jakieś wojska ma ten gostek. Więc jak wynajdzie wszystko, to wrócimy nim. I odda wojska Irinie, bo jemu się na pewno nie sprzedadzą. Nie będę rozdzielał na dwóch bohaterów armii. Na razie jest spokój, ale zobaczymy, jak to będzie. I oby było jak najwięcej spokoju z tymi demonami. No, tu widzę jakieś surowce, więc zaraz je wezmę.